Nawet w Lublinie jak byłem, to graliśmy w karty, jeździmy tam, wiadomo, na jakieś tam nieduże finanse, a młodzież z przodu siedziała i tylko te telefony, telefony. No po prostu jest inne czasy naszły. No nie, tego nie zatrzymamy już, nie? Ja widzę po sobie, ja też jestem anty i powiem szczerze, ja nie wiem, jak ja sobie dam radę w życiu. Jak ja, to wszystko jest skomputeryzowane i w ogóle, no to ja jestem tłuk, no. <laughs>
<laughs> Masz dzieci, nauczą cię.
No, a no chyba, że tak, no.
No, to spokojnie, teraz wiesz, mówisz 20 miesięcy to spokojnie, już telefon powinna obsługiwać, nie?
Dokładnie, nie, no już tam, już mała już tam próbuje, no wszystko, nie? A jak w Gdyni byliśmy na przykład, byliśmy akurat tam w Stanach i zdjęcia chłopaki porobili i mówią, daj ci mordziaty komputer, to ci przegramy, nie? Gdzie chcesz, na pulpit? A ja mówię, a gdzie, można gdzieś indziej? No nie, nie, no nic, no ni w ząb, nie? <laughs> Jak mi założyli teraz w tym roku, bo taką grupę, o której jedziemy, wyjeżdżamy tam na tym, na WhatsAppie, no i dali mi zdjęcie teściowej. I ja tego nie mogłem usunąć, nic w ogóle. Ja cały tydzień na tym WhatsAppie miałem zdjęcie teściowej, ktoś pisał i w ogóle, i dopiero jak przyjechaliśmy na ten, no to oni mi z powrotem <laughs> zmienili na inne zdjęcie, nie?
Dobra, <laughs> mamy jechać dalej, tak? Po tym zdjęciu teściowej.
Nawet teraz mi się przypomniało, że też byłem 2 tygodnie na Politechnice, ale tam matma i fiza była za prosta. Taką grupę trafiłem trochę, <laughs> można powiedzieć, słabszą i po 2 tygodniach wytrzymałem do pierwszego kolokwium, <laughs> bo ten pan, który szczególnie prowadził z matematyki zajęcia, powiedział, że się w ogóle na tych zajęciach nie udzielam, to albo jestem taki dobry, albo nic nie potrafię. <laughs> Jednak chyba to drugie. <laughs> A myślałem oczywiście, że mam taki umysł bardziej ścisły niż humanistyczny, ale chodząc na te zajęcia jednak zauważyłem, że no, muszę zmienić studia i już nie poszedłem na to pierwsze kolokwium i musiałem czegoś szukać innego i poszedłem na studium geodezyjne we Wrocławiu ze względu na to, że skończyłem technikum budowy dróg i mostów i no, można powiedzieć, że już znałem tam szkołę i nauczycieli, a to studium geodezyjne od razu było w tej szkole. No i też mnie przyjęli akurat przez to, żebym też wojsko, bo wtedy w tamtych latach jednak ta służba była obowiązkowa. No i poszedłem na to studium, które później skończyłem w Poznaniu, drugi rok i potem udało mi się trafić na AWF ze względu na niezdane egzaminy, bo czuję, że może bym też popłynął, tylko że akurat udało mi się, miałem klasę pierwszą sportową i dostałem się bez egzaminów.